Szanowni Państwo, tematem dzisiejszego spotkania jest rozwinięcie mojego programu wyborczego w części bardzo ważnej, uważam, dla Włocławka, dla regionu włocławskiego i województwa kujawsko-pomorskiego, jeżeli chodzi o transport kołowy i transport kolejowy. A bardziej szczegółowo mówiąc, chodzi mi o budowę dróg, które przez teren Włocławka będą budowane w najbliższej kadencji, zarówno do transportu kołowego, jak i również chodzi mi o budowę kolei dużych prędkości, które są w planach rządu obecnego zmienione w stosunku do planów pierwotnych rządu poprzedniego. Parę słów powiem, o jakie drogi mi chodzi. Jak Państwo wiecie, przepracowałem wiele lat w samorządzie województwa i drogami wojewódzkimi się wówczas zajmowałem, razem z panią marszałek Anetą Jędrzejewską. Dzisiaj chcę zająć się drogami rządowymi, a do nich zaliczam najważniejszą drogę S dziesięć, której budowa się rozpoczęła od Bydgoszczy w kierunku Torunia i dalej w kierunku Włocławka autostradą A jeden wraz z przejściem przez rzekę Wisłę na drugą stronę w kierunku Warszawy, albo portu centralnego komunikacyjnego, albo miasta Warszawy. Drugą taką drogą, którą chciałbym, żeby była budowana, to jest połączenie Włocławka z autostradą A jeden do Pikutkowa, budując drugą nitkę e, drogi, gdyż ta nie wytrzymuje tego transportu, który dzisiaj jest tutaj kierowany do Włocławka i z Włocławka. Trzecia sprawa, obwodnica Brześcia Kujawskiego, która będzie budowana w ciągu drogi sześćdziesiąt dwa, drogi rządowej. I tak jak Państwo widzicie, od wielu lat już Brześć Kujawski o tym mówi. Natomiast chciałbym, żeby w tej kadencji ta droga była, ta obwodnica Brześcia Kujawskiego była zrealizowana. To są te główne drogi, na których chciałbym położyć nacisk. One zapewniają zarówno bezpieczeństwo, jak i również no, rozwój, szczególnie brzeskiej strefy gospodarczej, która wymaga właśnie dobrych dróg dojazdowych. Jeżeli chodzi o połączenia kolejowe, to na tym no, cały już czas pracowaliśmy w Urzędzie Marszałkowskim, tylko nas do tej pory nie słuchano. Chcemy, żeby kolej dużych prędkości nie ominęła Włocławka, nie ominęła Torunia i nie ominęła Bydgoszczy oraz zapewniła połączenie także miasta Grudziądza. Natomiast poprzedni rząd zaprojektował w planach, takie konsultacje się odbywały, w których też brałem udział, aby ta kolej dużej prędkości od centralnego portu komunikacyjnego Była skierowana prawą stroną Wisły koło Lipna, Grudziądza do Gdańska. My uważamy, że bardziej znaczące połączenie komunikacyjne winno objąć miasto Włocławek, miasto Toruń, miasto Bydgoszcz i Grudziądz. Będę w tym lobbował, żeby tak właśnie się stało. Podam tylko przykład, że już do mnie jako do kandydata zwrócili się mieszkańcy drugiej strony Wisły, po prawej stronie, z Bogucina, aby przyjechać i wysłuchać ich właśnie problemów, spraw, które z tą lokalizacją mają do przekazania. Chętnie wysłucham w przyszłym tygodniu. Szanowni Państwo, chciałbym teraz poprosić naszych gości o zabranie głosu. Myślę, że wspierającego zarówno moje pomysły, jak i również moją osobę w kandydowaniu do Senatu. Zapraszam.
Proszę, pani marszałek.
Szanowni Państwo, to może ja jako osoba, która w ostatnim czasie przez wiele, wiele lat współpracowała z panem Stanisławem Pawlakiem, bo pan Stanisław nie powiedział, ale jest, był radnym wojewódzkim od początku powstania naszego województwa. To on zawsze bardzo zaangażowany w realizację tych rzeczy, o których, o których wspominał. Nie było sesji, żeby pan Stanisław Pawlak nie zabierał głosu odnośnie dróg. W części włocławskiej wiele się zadziało. Droga dwieście siedemdziesiąt, którą realizujemy, droga dwieście sześćdziesiąt pięć z Brześcia przez Kowal do granicy województwa przez gminę Baruchowo. Wspomniana strefa brzeska i droga dwieście sześćdziesiąt osiem, którą rozpoczyn-, której rozpoczynamy realizację. To wszystko było realizowane przy dużym zaangażowaniu wtedy jeszcze radnego Stanisława Pawlaka.
trzydzieści lat pracy w samorządzie pokazało, że w, jeżeli mamy mówić o kimś z naszego terenu, w, o kto jest specjalistą w zakresie infrastruktury, który się naprawdę na tym zna, a nie mówi ogólnikami, to jest właśnie Stanisław Pawlak. I takiego senatora Włocławek potrzebuje. A potrzebuje dlatego, że w tej kadencji wiele dobrego dla Włocławka, dla naszego regionu może się zadziać. Ale żeby tak się stało, to naturalnym jest, że w każdy region, który ma swoich silnych ambasadorów, ma większe szanse na realizację i przebicie się ze swoimi pomysłami. Dzisiaj w, widzimy, że został zaprezentowany już ten wstępny plan nowego C P K, jeżeli tak to można ująć, ale tam nadal wiele jest do poprawy, wiele jest jeszcze do zrobienia. Ale ja, w, w, będąc w Komisji Samorządu Terytorialnego, że będziemy mogli tutaj w, na tym niwie współpracować w zakresie w, Właściwego finansowania dla samorządów. Ja skupię się tutaj na przykładzie dróg, które przecież były tak pięknie wykorzystywane w poprzedniej kadencji, w cudzysłowie oczywiście pięknie, na tak zwanych kartonikach, gdzie emisariusze rządzącej partii przyjeżdżali i przywozili tekturowe pieniądze właśnie na te drogi, o których często rozmawialiśmy, a to później za tym te pieniądze wcale w takiej wielkości nie szły. Tutaj w parlamencie potrzeba osób, które stworzą właściwe prawo, żeby zapobiec takiemu sposobowi finansowania, uznaniowemu sposobowi finansowania różnych projektów, również tych infrastrukturalnych, o dzisiaj rozmawiamy. Stanisław Pawlak jest właśnie tą osobą, która zagwarantuje, że takie uczciwe, transparentne prawo zostanie stworzone, a ja mam nadzieję, że będę mógł w tym uczestniczyć. Proszę Państwa o głos dwudziestego pierwszego lipca. Idźmy na wybory jeszcze raz, bo to naprawdę bardzo, bardzo istotne.
Jestem głęboko przekonany, że niewiele jest takich osób, które posiadają tak głęboką wiedzę dotyczącą regionu, problemów społeczeństwa, które pan senator, mam nadzieję, reprezentuje. I jestem głęboko przekonany, że ten właściwy przegląd, ten właściwy jak gdyby zasób wiedzy, którą posiadł przez kilkadziesiąt lat funkcjonowania w różnych, na różnych szczeblach administracji samorządowej, jest kapitałem, który posiada niewielu kandydatów. Ja znam Stanisława Pawlaka, tak jak powiedziałem, od kil-, kilkudziesięciu lat. Mam zaszczyt z nim współpracować w wielu obszarach, zarówno tych dotyczących samorządu, jak i w tej chwili dotyczących administracji państwowej. I wiem, że na niego zawsze można liczyć, od żadnego tematu nie będzie, mówiąc kolokwialnie, uciekał, podejmuje się największych, najbardziej skomplikowanych wyzwań. Tak też na pewno będzie od momentu, kiedy społeczeństwo, jestem o tym głęboko przekonany i wierzę w to, tego okręgu wyborczego powierzy swoje zaufanie właśnie Stanisławowi Pawlakowi. Szanowni Państwo, Stanisław Pawlak nie idzie do wyborów, tak jak pan poseł powiedział, z kartkami, z jakimiś wydumanymi sprawami. Widzicie Państwo, że ma przemyślane obszary, w których chciałby być aktywny. I to jest jego również wielki plus, że nie ima się wszystkiego, tylko chce być aktywny w obszarze, który doskonale zna. Proszę Państwa, silny senator tutaj z okręgu numer trzynaście to silna reprezentacja tego okręgu, ale silna reprezentacja również naszego regionu kujawsko-pomorskiego. Liczymy, że wybór Stanisława Pawlaka będzie wzmocnieniem tej parlamentarnej ekipy, która dla naszego regionu będzie tą wartością dodaną. Liczymy, że ta silna obecność, ostatnio dołączył do tej grupy Kolega Piotr Kowal, mam nadzieję, że Stanisław Pawlak za chwilę w tej grupie parlamentarnej będzie, na pewno będą walczyli dla naszego regionu o jak najlepsze jutro. Szanowni Państwo, proszę o głos dwudziestego pierwszego lipca na senatora Stanisława Pawlaka. Dziękuję.
Po przepracowaniu tylu lat w samorządzie, począwszy od burmistrza Lubrańca, poprzez radnego województwa kujawsko-pomorskiego, województwa, w, której, w którym też pełniłem szereg odpowiedzialnych funkcji, chociażby w zakresie rolnictwa i rozwoju wsi, jestem w stanie to doświadczenie przełożyć na działania parlamentarne, które nie są mi też obce, ponieważ przez osiem lat, dwie kadencje, wykonywałem mandat posła i senatora, i, przepraszam, posła i senatora, może to w złym czasie powiedziałem.
Dobre.
Wycofuję to słowo drugie, ale posła na Sejm Rzeczypospolitej, w której pracowałem w Komisji Samorządu Terytorialnego, o której wspomniał pan poseł Piotr Kowal. Dzięki temu mogłem się przyczynić także do reformy administracyjnej państwa, która nastąpiła z dniem pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku i w tych strukturach pracujemy w kraju naszym do tej pory, czyli widać, że reforma się sprawdza. Ale na koniec chciałbym powiedzieć, że jedna reforma jest do dokończenia. Reforma samorządu terytorialnego. Tak jak samorząd gminny się sprawdził przez lata, które są już za nami od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, samorządy powiatowe, a szczególnie samorząd naszego włocławskiego powiatu, ale i radziejowski, i lipnowski, i aleksandrowski, i sprawdził się samorząd województwa kujawsko-pomorskiego, które to funkcjonują od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, to jednak brak finansów, czyli zmniejszony udział w podatku od osób fizycznych. Dlaczego zmniejszony? Bo przecież podatki zostały obniżone na przestrzeni tych dwudziestu pięciu lat oraz zostały zmniejszone także zwolnione osoby niektóre z podatków. To też ma wpływ na dochody własne samorządu, także i województwa kujawsko-pomorskiego. Będę się starał, aby dokończyć tę reformę i spełnić oczekiwania samorządowców zarówno związków miast polskich, powiatów polskich, gmin wiejskich, aby zwiększać udziały w podatkach. Będę też o to serdecznie zabiegał. Zobaczymy, czy się uda. A do naszych wyborców zwracam się przede wszystkim o obecność dwudziestego pierwszego lipca przy urnach.
aby pójść i oddać głos. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie dodał, że oddać głos na moją skromną osobę. Jestem na miejscu drugim, e, ponieważ jest układ alfabetyczny, nie szukamy żadnych list partyjnych, tylko szukamy nazwiska według alfabetów. Moja litera P dała mi miejsce drugie. Zapraszam, zachęcam i dzisiaj już serdecznie dziękuję za tych, którzy przyjdą do urn i za tych, którzy oddadzą na mnie głos. Serdecznie dziękuję i do zobaczenia.